Cześć wszystkim, Marek z tej strony, witam w kolejnym odcinku z serii Mist Survival na moim kanale. Patrzcie, samochód z przyczepką zniknęły, jak uruchomiłem ponownie grę, bo one się ciągle pojawiały co chwilę. E, dobra, tutaj wszystko już jest, co dało się, zrobiłem. E, mamy problem, bo burczy w brzuszku, a zdaje się, że już się jedzenie całe skończyło. No, nie wygląda to dobrze. E, pomyślałem sobie, że skoro mamy nadmiar amunicji w tej chwili, to możemy się przejechać do bandziorów i spróbujemy kilku zdjąć. Zobaczymy, czy się uda zrobić im jakieś większe szkody. Jeśli po drodze uda się coś upolować do jedzenia, to byłoby też fajnie. Ideałem byłoby dopaść pana misia, który tutaj krąży po okolicy co jakiś czas. Chociaż nie wiem, jakie są nasze szanse zdjęcia go, jeżeli mamy tylko do dyspozycji pistolet i kilka pocisków z M cztery. On tu gdzieś zwykle krążył. Coś go nie widzę. Bo ten pan misio to by w sumie nas super urządził, bo on naprawdę dużo <laughs> żywności udostępnia, że tak powiem, jeśli się go uda odstrzelić oczywiście. A, dobra. Ups, co to było? A! Nie wiedziałem, że się tak da. Dobra. E, no nie widzę misia. Trudno. Okej. Okay. Tu, są, tu jest obóz bandytów. Podjedźmy sobie do niego tak dyskretnie z boku. Jeszcze ciutkę. Hop. Oż kurde. Okej. Trochę za blisko podjechałem zdecydowanie. Podejście numer dwa i patrzcie, znalazłem misia. O nie, skubaniec ucieka. Samochodu się przestraszył. Dobrze wiedzieć przy okazji, że one się boją samochodu. Spróbujmy go zdjąć, że tak powiem. Swoją drogą fajnego buga znalazłem. Zduplikował mi się M cztery, zobaczcie. I co jest ciekawe, wygląda na to, na to, że amunicja również. Okej, pan misio się zablokował. <gasps> Jej, udało się! Nie mam pojęcia, jak się zduplikowało to M cztery. Wyrzuciłem jeden na ziemię, żeby zrobić zrzut ekranu w poprzednim, do poprzedniego odcinka, wiecie? I po tym, jak zrobiłem ten zrzut ekranu, to, to się zrobił... Czekajcie. O, jest, dobra. Jak zrobiłem ten zrzut ekranu, to A dobra, to róbmy tak jak poprzednio, po godzinę. Jak robiłem zrzut ekranu, to wyrzuciłem na, na biurko, położyłem te, te, na, na stolik do produkcji amunicji. I tak sobie dzisiaj wczytuję grę, patrzę, jest karabin na tym stoliku, zapomniałem go widocznie podnieść, okej, wziąłem. Potem patrzę do plecaka i w plecaku już jest jeden M cztery, także dosyć zabawne. I, i to jest na pewno zduplikowany przedmiot, ponieważ zauważyłem, że ma e, tą samą liczbę amunicji, także trochę dziwne to. Dobra, to jest coś, na czym nam szczególnie zależy, tłuszcz, e, ponieważ z tłuszczyku można robić biopaliwo. E, tak. O kurczę, mamy tego ty- tyle przy sobie, że boję się, że możemy nie być w stanie się ruszyć. Chociaż nie, bo w tej grze nie ma chyba obciążenia w kilogramach jeszcze. Co? Okej. Sobie jeszcze to. Godzinę? Och, kurczę. Patrzcie, że głodny się nasz bohater robi. Mam nadzieję, że zdążymy wrócić do bazy, zanim to e, nas dopadnie głód na większą skalę. Dobra, na razie sobie bandytów na chwilę odłożę. Musimy jak najszybciej przygotować sobie coś do jedzenia, bo, bo się źle to dla nas skończy. A? Dobra, jesteśmy na miejscu. Stój! Okej. I szybciutko, szybciutko. E, tak, pierwszą porcję sobie po prostu usmażymy, bez jakiegoś większego kombinowania. No nie, drewna nie ma. <laughs> Czy ja tutaj gdzieś jakiegoś opału nie miałem? Jest opał. Bardzo ładnie. Wracamy szybko. A! A! A. E, tu jest opał. Rozpalić. Bardzo ładnie. I wrzu- wrzucmy, wrzucę jeszcze trochę więcej. Dobra, teraz grill. Dobra, bardzo ładnie. I tutaj mamy suszarnię, nie? Tak sobie pomyślałem, że można by też wysuszyć trochę żywności, bo ona się dosyć szybko psuje w tej grze. Więc możemy coś takiego jak najbardziej zrobić. Walizka. Tutaj mamy ten tłuszcz. Hmm. Tłuszcz to zdaje się, że w tym trzeba było przygotować, ale nie jestem pewny. Będę musiał jeszcze sprawdzić, bo nie pamiętam. A? E, i, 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 i. Sucho, suche mięso. Nie wiem, jak długo się smaży tam na tamtym grillu, więc zróbmy na razie po, po dwadzieścia minut pracy. A? Zobaczmy. E... O, przypalone. Czy nie? Bo nie jestem pewny, jak długo to się smaży. Możemy to zjeść? Tak, możemy, czyli jest dobre. W sensie jadalne. Ok, jak wygląda brzuszek? Do połowy. Ok, do połowy nam uzupełniło głód. Pasek głodu. Teraz jeszcze trzeba się tylko napić, bo O, będzie trzeba jechać uzupełnić wodę. E, dobra. No, ale przynajmniej najważniejsze, że <clears throat> kryzys jedzeniowy został zażegnany. To, to jest duża zaleta. E, ok, wezmę ze sobą to na pakę. No. Ok. I pojedziemy sobie nad jeziorko uzupełnić wodę. Podobno, nie, nie wiem, nie wiem, czy to nie zostało naprawione, ale był taki bug, który <laughs> sprawiał, że jeżeli jest trochę wody w zbiorniku, na przykład tyle, to można go uzupełniać w nieskończoność i on będzie się... Okej, to chyba też już jest dobre, nie? A? A ja rozpaliłem ognisko na tyle czasu. <laughs> No trudno się mówi. Ja mogę to postawić? Nie, nie mogę. Okej, wrzucę w takim razie to do tego. Dobrze byłoby móc sobie zrobić lodówkę, bo bez lodówki to to jedzenie będzie nam się błyskawicznie psuło. E, e, niestety to jest duża wada tego. E, Okej, i wyrzucę ten opał, który mam, nam został. E, puszczyk wrzucimy sobie tutaj. I dobrze byłoby pojechać resztę tego misia rozebrać, że tak powiem. Tylko jest godzina czternasta, zastanawiam się, bo mgły jeszcze nie było dzisiaj. I zastanawiam się, czy ona się nie pojawi za chwilę. Chociaż o tej porze to już zwykle mgły nie ma. Zauważyłem, że ona jest tak gdzieś koło południa, między jedenastą a trzynastą się zazwyczaj pojawia. I jeżeli do tej pory jej nie było, to szansa, że się pojawi, jest niewielka, mi się wydaje. E... No. No i tym sposobem misia udało się rozebrać. Niestety wygląda na to, że dużo mniej mięsa z tego, z niego wypada niż kiedyś. Kiedyś można było dużo, wydaje mi się, że więcej uzyskać. Ja jestem jakby, szkoda, że nie sprawdziłem tego, jak wpływa na czas pracy przy tym misiu narzędzie, bo tutaj widzicie, mamy do wyboru dużo różnych narzędzi. Okej, okay. Późno się już zrobiło, jadę jeszcze tylko nad to jeziorko. O nie, akumulator, zostawiłem włączone światła. Okej, dziewięćdziesiąt sześć i pół procent, no to bez tragedii. Bałem się, że, że nam się zupełnie rozładuje. E, dobra, jadę, jadę w taki... Wow! Jadę nad jeziorko. Spróbujemy wykorzystać ten hak z uzupełnianiem wody. Ciekaw jestem, czy to działa. E, w, w pierwszym odcinku, jak nagrywałem, to, to zadziałało to. Wtedy nie zwróciłem na to w ogóle uwagi. E, a dopiero potem, jak się zacząłem zastanawiać, to sobie uświadomiłem, <laughs> że coś takiego się dzieje. Więc może, może będzie tak samo tutaj. Dobra, wyłączyć. E, e, wyłącz silnik, wyłącz światła. Dobra, bezpiecznie. Okay, weźmiemy ze sobą to, żeby nie trzeba było latać w to i z powrotem. Ok. Teraz tak. E, wypijmy wszystko, co się da. E. Mamy półtora litra wody tutaj. I teraz V, żeby uzupełnić wodę i zobaczmy, co się stanie.
Aha, unsafe, widzicie? Czyli wygląda na to, że autor poprawił ten bug, bo ewidentnie było coś takiego, że można było uzupełniać tą wodę w nieskończoność. O kurde, trochę teraz to potrwa. Trzeba było ze sobą więcej butelek zabrać, żeby było szybciej. Już nie wiem, czy byłoby szybciej w, w sumie z drugiej strony. Nie wiem, czy wy coś widzicie, ale ja zupełnie nic nie widzę. Jest tak strasznie ciemno w tej grze. Po tych wow. Po tych ostatnich aktualizacjach ja kompletnie nie wiem, jak można funkcjonować w takim zmroku. Dobrze, widzę beczkę płonącą, czyli jesteśmy na dobrym kursie. O, udało się. A. Podobno autor poprawił coś tam z cieniami w ostatnim, tym, w ostatnim update'cie, bo była gra zbyt ciemna, tak było napisane w changelogu nawet, ale powiem szczerze, nie widzę <laughs> za bardzo różnicy. Moim zdaniem jest jeszcze gorzej. Dobra, okej. Latarka. Okej. Teraz tutaj. No. O, super. I dobrze byłoby od razu uzupełnić tutaj. Idę po więcej butelek wody, bo to za dużo czasu będzie klikania. Eee... Ok, tu już wszystko gasło. Dobrze byłoby sobie zrobić lodówkę. Przy, przy okazji szybko zerknijmy. Eee... Tutaj ta lodówka może być pewnie gdzieś tutaj. Nie. Nie? Tutaj. Gdzieś. O właśnie, dodane no zostały nowe struktury. Zobaczcie, mamy wieżę obserwacyjną, małe schody oraz takie, taki fundament, nazwijmy to. Także fajny pomysł. Można by spróbować zrobić, jakby, jak będę miał kiedyś za dużo wolnego czasu, to spróbujemy zrobić jakiś myk z tym fundamentem. Fajnie by było, gdyby się okazało, że na przykład da się zrobić wiszącą bazę w powietrzu na tych fundamentach. Mamy tylko jedną płytkę scaloną, także niestety lodówki dzisiaj nie zrobimy. Ale nie szkodzi. E, dobra. Aha, miałem butelki jeszcze zabrać i tę skórę misia na razie po prostu wyrzucę tak bez, bez, bezczelnie na ziemię. Tak nie ma co z tym zrobić. E, zdaje się, że to trzeba wysuszyć na czymś, tylko nie pamiętam na czym. Trzeba będzie sprawdzić. Dobra. E, czy to się nie suszyło tutaj na tym? Chyba tak. O właśnie. Dobra. Będziemy mogli sobie łuk zrobić, jak się to uda wysuszyć. Dobra. Teraz tak, tutaj po prostu będę robić tak i uzupełnię cały zbiornik. O, trzeba było ze sobą zabrać wszystkie te butelki, to był naprawdę dobry pomysł. Bo zobaczcie, jak szybko teraz idzie robota. I spróbuję to wszystko wrzucić, przygotować, żeby w nocy sobie robiło, bo nie ma sensu, żeby czekać. I tyle. A, Jaką to może mieć pojemność maksymalną, ciekawe. A patrzcie, tu jeszcze osiem litrów zostało z poprzedniego kursu. Ha! Nawet nie zauważyłem. No to cóż, będziemy mieli więcej wody. Lucky us. E, może odwrotnie. W ten sposób. Ok, wygląda na to, że szesnaście litrów to maks, jakie można wrzucić do tego destylatora. Chyba że na przykład jeśli to oprócz. Zobaczmy. Z czystej ciekawości. Nie. szesnaście litrów. Ok. No. Aha, kory nie mam. Kurczę. Będę musiał teraz powycinać trochę drzew, bo już mi się kora skończyła. E, tu są trzy sztuki. No to po sprawie, idę spać. <laughs> Bo teraz nie ma co tego ciąć przecież. Ej, nie na tą stronę. Dobra. E, którą mamy? dwudziestą drugą. To tak prześpimy się spokojnie osiem, dziewięć godzin, coś w tylu, tym stylu. Kurczę, chciałbym móc w normalnym świecie, w rzeczywistym świecie tyle móc się przespać. <laughs> Cierpię ostatnio na jakąś straszną bezsenność, wiecie, i nie za bardzo mi wychodzi spanie za dobrze. Patrzcie, jak szybko się to mięso psuje, już siedemdziesiąt osiem procent mamy, także bardzo niedobrze. Pokazuje to, jak bardzo szybko ono się z-, y, zużywa, niszczy, nie wiem jak to nazwać, psuje. O, no to jest chyba najlepsze określenie. E, dobra, tutaj mamy ten tłuszczyk, ja bym go chciał przetworzyć, bo to biopaliwo jest bardzo praktyczne. To póki co on mi tylko miejsce w plecaku zajmuje na inne przydatne przedmioty. A, e, tu jest czysta woda, to tą wodę możemy sobie na razie tutaj wstawić. O, niech sobie tutaj leży. A tą brudną wodę to ja przeleję z powrotem, albo nie, nie będę jej przelewać. E, dobra. W takim razie trzeba trochę popracować. Mm, hmm. Może od tego drzewa. No. Myślałem o tym, żeby zacząć budować mur wokół bazy, taki wiecie, z, z tych drzewni-, drewnianych, y, palisad, ale wydaje mi się, że w tej chwili to nie jest najlepszy moment. Wolałbym się przenieść do jakiegoś innego miejsca, gdzie, bardziej w centrum świata gry. Na przykład ten stary, duży biały dom, który jest w środku lasu, on jest idealnym mie-, w idealnej lokacji. E, przy czym on jest tak wielki, że strasznie ciężko będzie go zabezpieczyć dobrze. Także i tak źle, i tak niedobrze, nie? Ta fizyka przewracania się drzew w tej grze jest trochę popsuta. Okej, tutaj powinno teraz być dużo, w miejscu, w którym dokonałem wycinki, o właśnie, powinno być sporo różnych przydatnych rzeczy do podniesienia. I powtórzyć jeszcze parę razy, aż będziemy mieli wystarczającą liczbę, liczbę przedmiotów, które nam są przy-, potrzebne. Dobra. Okej, tu już działa. Wytnę sobie jeszcze ze dwa kawałki, y, opału, ze dwie porcje. Dobra. I teraz tak, przestawmy sobie grill gdzieś na bok. Teraz to tutaj, nie wiem, czy to jest dobrze. I, e, pyk i pyk. A.
Od razu wrzucę resztę tych rzeczy tutaj, żeby już mi nie zajmowały miejsca w plecaku. Dwie minuty trzeba poświęcić na to, żeby móc coś zrobić szybciej, żeby nie trzeba było przekładać przedmiotów ręcznie. Strasznie to dla mnie dziwne jest, no ale dobra, niech będzie. Water container, ok, czyli tu cooking pot. To działa? Chyba nie. <laughs> Podejrzewam, że chodzi o to, nie? Ale... Tak, ale tu chodzi o to, ewidentnie. Czyli jak się przepalało tłuszcz w takim razie, bo już nie pamiętam. Used in cooking pot to make low grade fuel. Ok, czyli jednak w cooking pocie, ale jak? W ten sposób? A, jest to. Reindeer fat. Ok, i tutaj się wsadza tłuszczyk. Ok, dobra. Teraz już kojarzę. No dobra, pozostaje w takim razie teraz siedzieć i cierpliwie czekać na to, aż to się wszystko zrobi. Zobaczmy, w jakim stanie to jest. To jest jeszcze surowe i to też jest jeszcze surowe. Możemy w tym czasie się zastanowić nad zrobieniem tego czegoś do suszenia skór, bo mamy w sumie dwie skóry misia. Szkoda, żeby się zmarnowały. osiem desek, osiem gwoździ, sześć lin. Zobaczmy. Dobra, gwoździe są. Chyba lin nie będę miał, albo jakieś małe ilości, no właśnie. Zdaje się, że można je samemu sobie zrobić, tylko musimy poczytać i tak dalej. Tutaj są... Ok, to, to nam się nie przyda. Jak się robiło linki? Sznurki. Uuu, patrzcie. Chicken feed do, do robienia karmy dla kur oraz dog tag, żeby... Aha, rozumiem, to są takie, takie znaczniki jak w Minecrafcie, że można nazywać swoje zwierzaki. Zobaczcie, jak fajnie. Dobra. Zobaczmy. O, jest. Tree bark, sześć sztuk. Jasny gwint, ale dużo. Z jednego drzewa tej kory wypada mi trzy do czterech kawałków, a ja potrzebuję ich sześć na jedną, na jeden sznur, nie? A potrzebujemy tych sznurów jeszcze pięć. Jasny gwint. Bez sensu zupełnie. Jak, jak głupio po prostu. O! O, wcześniej kiedyś była taka technika, że jak się odpowiednio ustawiło, to można było dwa drzewa naraz ściąć. I wygląda na to, że <laughs> chyba dalej tak to działa. I bardzo dobrze, bo można zaoszczędzić na tym sporo czasu. Chociaż zużycie narzędzia jest nadal to samo, więc nie ma tak, że oszczędzamy na przykład na tym, że, że ścinamy jedno drzewo, a spadają dwa. Nadal jest liczone uszkodzenia siekierki na dwa drzewa. A? Okej. Jeszcze pieńki.
Je- jeszcze coś? Dobra. Okej. Słyszę, że Nuki coś szaleje. Ona raz na jakiś czas, jak to wszystkie koty ma, tak, że dostaje jakiegoś takiego dziwnego e, świra i zaczyna ganiać po całym mieszkaniu i robić różne dziwne rzeczy. I teraz właśnie słyszę, że tak ma. Przebiegła się z balkonu do fotela, wydrapała dokładnie ten fotel, zajęczała i pobiegła w drugą <laughs> stronę. I teraz słyszę, że się czymś bawi. Ojejku. Dobra. Mamy sporo drewna teraz. Spore zapasy. Ale niewiele z tym możemy w tej chwili zrobić. E, zobaczmy, jak tutaj idzie robota. Okej, patrzcie, już mamy siedemdziesiąt, zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra e, paliwa. Fajnie, Stefan, zapal światło, możemy... <laughs> Przyszła emerytura, możemy zapalić światło w <laughs> salonie. Dlaczego nie mogę tego zapalić? A, wiem dlaczego, bo nie mam, nie mam zapałek. Eee, sobie. A gdzieś tutaj są jeszcze zapałki jakieś? Halo? Uuu, skończyły się wszystkie zapałki. Eee, trochę drewna będzie potrzebna i węgla. Okej. Akurat węgla ci u nas dostatek ostatnio. Jeszcze to trzy i pół godziny będzie się paliło bardzo ładnie. To zróbmy sobie w takim razie, z tego co pamiętam, to te, właśnie, patrzcie, dziesięć sztuk zapałek. Dwie i pół godziny, jasny gwint. Nie, to bez sensu w tej chwili. Wolę takie rzeczy w nocy robić. To tylko sobie weźmiemy opał. I tyle. Ciekaw jestem, po co jest tutaj ten schowek, nie? Tak jakby coś można było tutaj kolejkować jakieś... Za... Aha, dobra, do tego schowka pewnie trafiały przedmioty skraftowane przez naszych, nasze sztuczne inteligencje, nie? Jak mamy jakieś, jakieś popychadła y, uratowane z rąk bandytów, to wtedy pewnie można im, oni tutaj zostawiają te rzeczy, które zrobili. A? Uda się tak to zrobić jak poprzednio? Nie. Za szeroko rozstawione są. Przypomniałem sobie, że przecież tutaj są te okna, zobaczcie, tak jakby można było jeszcze je wzmocnić dodatkowo, ale nie jestem pewny, jak to działa. Nigdy się tym nie bawiłem w sumie. Spróbujmy. Nie? Hmm. Chyba, chyba to oznacza, że jest ok, nie? Zobaczmy. To okno w ogóle nie jest zabezpieczone na przykład. I to również. Dałoby się jakoś tutaj... Czy to nie było tak, że trzeba było sobie zrobić hmm, jakiś rodzaj tego zabezpieczenia i dopiero potem je wstawić w okno, że trzeba było mieć w plecaku... Yy, hmm. Nie, nic takiego tutaj nie widzę. A tutaj? Może w domku to... Czy mi się wydaje, czy to jakieś dodatkowe domki się pojawiły? Wydaje się, że tych dwóch opcji nie było w poprzedniej wersji gry. Yy, znaczy tydzień temu, nie? Że były tylko te. Ale mogę się mylić. A tutaj nie ma. Bardzo ciekaw jestem tej nowej mechaniki z kurczakami. Będziemy musieli to przećwiczyć.
Bo wygląda interesująco. A tutaj wszystko wygląda po staremu. Tak. Hmm. Szkoda, że w takim razie trochę to dziwne, bo wygląda na to, że nie da się zabezpieczyć tych okien tutaj. Nie? No. Ani trochę. Strasznie to dziwne. Bardzo też ciekaw jestem tego pokoju tam na górze, bo zauważcie, że nie ma żadnych schodów, żeby dało się wejść na górę. E, dobra. Biorę się dalsze do, do dalszej wycinki drzewa, drzew, bo potrzebuję dużo tej kory, żeby zrobić sznury. E, a przy okazji też i drewno na opał się przydaje. Ok. Ile już mamy tej kory? dziewięć sztuk. A ściąłem z pięć drzew, cztery drzewa, coś w ten deseń? <laughs> Bez sensu zupełnie to. Czy mi się wydaje, czy się robi mgła? Chyba się robi mgła. Lepiej się będzie schować. Patrzcie, ile tego drewna tutaj <laughs> wyrąbałem już. Przestałem już sobie zawracać głowę też z noszeniem go tutaj do bazy, bo tylko czas się na to traci. Nie ma to sensu większego. E, dobra. Okej. E, jeszcze tutaj jeden kawałek mi został. Niech się to piórka. E, dobrze. Hmm. I dwadzieścia siedem minut. To dołóżmy. Zauważyłem, że tego drewna właśnie nie ma całymi stak-, nie ma co wrzu-, nie powinno się wrzucać całymi stakami, tylko pojedynczo, bo one dodają po pół godziny, a dłużej niż dwie godziny ognisko nie może się palić. Więc to trochę psuje organizację. Czego nie mogę tego zapalić, skoro mam zapałki w plecaku? O, osiemnaście sztuk. Aha. No tak, z paliwem wszystko pali się lepiej. <laughs> Dobra. E, tutaj mam pełno śmieci. To na razie to sobie wyrzucę. E, dobra, wydaje mi się, że mi wystarczy już linek, że, materiału do zrobienia potrzebnych lin. Zapiszę grę na wszelki wypadek, bo nigdy nic nie wiadomo. I spróbujmy zrobić w takim razie w opór. I zobaczymy, co się stanie w międzyczasie. Dobra, mamy wystarczająco już dużo sznurków, żeby dokończyć ten e, susz, su, suszarnię skór. Garbarnię, czy jak to tam nazwać. I jeszcze, no dobra, kolejna godzinka spania. Okej, chyba już po akcji. Super. Dobra.
Ale się musiałem napracować, żeby zebrać te liny. Ok, i wrzucamy tutaj skórę. Aha, tak to brzydko wygląda. Ja jestem, czy ta skóra nam nie zniknęła. Nie, jest dalej. Ok, bo zniknęła jak, ją, jak podniosłem ten, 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 tą, tą rzecz i ten, ten stojak, czy jak tam nazwać. I myślałem, że może nam się, z-, może nam przepadła. Ok, tutaj jak klikniemy, to wtedy wytapia się ten tłuszcz do czegoś. Aha, do plecaka od razu nam skoczył, nie, nie do storage. Okej, fajnie. Bardzo fajnie. Czyli mamy teraz całkiem sporo biopaliwa właśnie na takie różne dodatkowe projekty. Super, bardzo mi się to podoba. Jestem ukontentowany, jak to mówią. Mm, no dobra. Wiecie co, dzisiaj będzie troszkę krótszy odcinek, bo cały weekend ledwie spałem, jestem potwornie już zmęczony, a w sumie już jest godzina czwarta rano, poniedziałek, więc wypadałoby się przespać tych kilka godzin, <laughs> żeby, żeby trochę zregenerować się, a przy okazji jeszcze muszę przecież poświęcić dzisiaj czas na to, żeby to zmontować i tak dalej, także e, odcinek, odcinek będzie troszkę krótszy, ale spokojnie, to nie norma, będzie, będzie, będziemy na, na, z nawiązką regenerować. W kolejnym odcinku wybieram się w końcu porządnie na bandytów, także może w końcu się uda ich wszystkich porozwalać. E, Zobaczymy. Dobra, okej, to tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za waszą uwagę jak zawsze i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Dzięki wielkie, cześć.